Dobra. Siema, z tej strony LIL HACKI i dzisiaj powracamy do naszego Outlasta. Więc najpierw będzie Outlast, a potem będzie G T A. Więc tak, gramy dzisiaj. Skończyliśmy w tym miejscu. Film Barty Macbeth. Kobieca i tak dalej. Mężczyzna. Dobra, powracamy dalej. Skończyliśmy na tym, że skończyliśmy w kanałach, spotkaliśmy bardzo miłego typcia, który z nami chwilę pogadał, ale go zignorowałem. E, chowałem się przed grubym i na tym skończyliśmy. E, krew. Dobra. I trup na początku. Spadł dla was, żeby ten filmik nie był nudny. Dobra, idziemy dalej. Ach, przygoda. Dobra. Lecimy. Ktoś pazurami okłada te drzwi, więc lepiej bym sobie poszedł. O. Jezu. E. Sobl spadł. Dobra. Mhm. Mm, mhm. Gdzie ja mam iść? A, tam muszę iść, dobra. Gapa za mną. Tam widzę drabinę i tam chyba muszę się udać.
Już słyszę jego łańcuch. Więc pójdę może tędy. Idę bezpiecznie. Żeby jak najbardziej bezpiecznie. To się skacze? Jezu. Tapuj, tapu. Ło! I co teraz? Ciup, ciup, ciup. Lala. Ja się za głowę łapię, jak ja to robię. Co ty chcesz? Zostaw mnie. Aha. To mam iść za nim? Chciał mnie uderzyć, ale... Okej. Okej. Hej, chłopie! Wracaj tu! Wracaj tu! Ty! Co jest? Nie mogę. Nie wiem czemu ciągle słyszę, jak Wall Rider, tak dobrze chyba wymawiam, to zabija innych ludzi. Tam się coś ruszy. Rozumiem. Nie chcę tam wchodzić, nawet nie chcę próbować. Dostać na parter oddziału dla mężczyzn. O, da się tu przesunąć. Fajnie. Nie wiem, czy to się nie skończy wyskoczeniem na mnie. Nie. Idę sobie. Aż się zaczynam bać.
Oho. To się próbuje tu dobić. Czy ja mam... Nie gadaj, że ja mam to przesunąć. Nie, bateryjka sobie. Co stało? Się wydaje, że tego gościa pobili. Hmm. Albo się boi. Dobra, niech już będzie. Przesunę to. Jak gra każe, to tak musi być. Yy. Hmm. Dobra. Dobrze, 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 dobrze. Patryka. Tutaj kogoś słyszę. Dobra, nieważne. Słyszę tutaj kogoś coś ale. Okej. Okay. Ej! Cio! Cio! Dobra, przesuwaj to! Bądź cicho! Przesuwaj to! Zamykaj! Aaaa! Tędy, tędy, tędy. Zabarykaduj drzwi! Barykaduj! Barykaduj to! Dobra. Szybko, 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 szybko! Poszli. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj! Tu! Dawaj! Szybko, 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 szybko. Tędy, tędy. O! Dawaj tędy, dawaj tędy. Tędy. Dobra. Jolo!
You slippery little whore!
Dobra. Ledwo mi się udało. To jeszcze tam spadło. A to mi się udało. Równie dobrze mógł to dwoma rękami złapać. Dobra, już nic nie gonię, więc... Co? Znowu? Dobra.
Dobra, za mało... Tutaj! To jest wyjście, wyjście. Jakaś szkoła. Nie jestem żadnym doktorem. Zamykaj to. Nie ma tu barykady? To tam chyba nie chce się z nim.
God damn it!
Uff. Dobra, może będziemy mieli jakiegoś kolegę.
You made the right choice here, buddy.
O Jezu. Wiedziałem. Ja już myślałem, że kolegę będziemy razem uciekać i ja pierdzielę.
Hey, you're that bullshit priest's guy, aren't you?
Nie, no.
<sighs> His witness or whatever. You must be exhausted.
Myślałem, że to...
Huh? Let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch? Hmm? Have a little confab, blah, blah.
Czemu nie? Ale to jest Martini ten ksiądz, dobra.
You're heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you.
No na imię Martin.
Okay, here we go, arms and legs inside the car at all times. <laughs>
Hm. Ale ja wiedziałem, że tak będzie. To nie będzie człowiek, ale ja już takie dobre miałem wspomnienia. Już raz będziemy uciekać z kolegą. Ale to... Do windy? <gasps> Wejście.
You know, I love the mountain air up here at night. You, you wanna head out and take a stroll?
Co ty chcesz?
<laughs> Go ahead, I'll wait here. <laughs> Go on, run free. <laughs> I'm in no hurry. No? All right. Nose to the grindstone, I like that. Okay then, right this way.
Ham. Ham i tyle.
Mm-hmm.
A właśnie, czemu ten Miles nic nie mówi? Jakby po powiedział, z Maxa tylko, jakby powiedział, to tylko mógł wypuścił, albo chociaż to jest taka szansa, tak? Nie no, nie wypuściłby go, ale chociaż by powiedział, tak?
Kill me. You weren't putting that tongue to any use anyway.
Co?
Truth be told, I was just tired of licking my own stance.
Skoro on się drze i chciał teraz odciąć język, to co mi zrobi? A sprzątaczka mi da radę. A co mi zrobi, tak bez kitu?
Here we are then.
To jest ten Martin? Gdzie Martin? Martin!
Uh, thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. I'll just need a second to wash up and, uh,
Myjesz ręce. Po wysiłku to w sumie... Ty, zostaw tą kamerę!
home movies.
Zostaw ją!
And it'll give us a chance to talk.
A w sumie umyjesz ręce. Ale to nie jest chyba miejsce do jedzenia. Dobra. Muszę tylko ręce umyć. Nie tutaj.
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin.
Ojej.
I, I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping.
Ej, mieliśmy z nim pogadać. On wygląda mi takiego doktora szaleńca.
Uh, no offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy.
O. Zabijaj mnie! Ej, to jest jakiś szaleniec.
It's understandable. I mean, people get scared.
Mi wygląda na takiego doktora, co chce nas normalnie zabić.
Fears like to turn to God as anything else. I mean, God died with the gold standard.
I on jakby wszystkich...
We're on to a more concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter.
Nie wiem, on mi na takiego wygląda.
There's no other way.
Takiego typowego doktora. Doktora szaleńca takiego.
Murder in it is the simplest form, but what happens when all the money's gone?
A jak się teraz to nie... O nie!
Well, money
Ja teraz nie chcę wiedzieć, co się stanie. Normalnie on teraz powiedział słowo, gdy na przykład ktoś cię leczy, ale zabraknie pieniędzy. Co on chce nam zrobić?
becomes a matter of faith. And that's what I'm here for.
E, co?
To make you believe.
Ty! Co ty robisz? Ty zostaw mnie! Oj!
You paying attention?
O nie! Jest!
Don't pass out on me. There's still a lot for you to absorb. There. Better now, right? You understand what we achieved here? We made the consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself.
Co jest? Dobra, weź to. No co jest? No nam palce obciął. A mieliśmy takie pięć palcy. On nam wszystkie obciął, przecież się wyżygał. Nie gadaj, że on nam wszystkie obciął. On nam chyba wszystkie obciął. Jezu. Już tego nie spodziewałem, ja myślałem, że on nas zabije czy coś. Już by nam ja. Już swoimi palcami mogłem już nagrywać, ja tak to ruszę kamerą. Dobra, jest tu. Nie ma. To tam jest. Co jest?
I'm not a patient.
A tam.
I'm an just like
Oskarżony Trager i oni Trager.
Trager.
Czy on ma na imię Trager?
He got the gene and he's still alive.
Dobra, nie.
Filled with Wernicke's nightmares. He worked
A dobra, już wszystko rozumiem. On ma na, na imię Trager. Albo nazwisko, albo imię. I on jest jakby medykiem, lekarzem, ale czemu on to robi innym? Tego nie wiem.
They couldn't control it. And Can't control this. Nobody, nobody, nobody he'll find you.
Przestań się drzeć! Cio!
He'll kill you.
O kurde.
He's coming now.
Wejdź.
Trigger! Trigger! Oh, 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 oh.
I see what's happening here. You're bored. You want a little attention. Perfectly understandable. I'm here for you. I'll give you very special attention.
A tu kutas. Paluszka. Nogi. Nogi. Zamykaj wszystkie drzwi, żeby go spowolnić. Do windy, do windy. Potrzebny klucz? Co? To się wyjść nie można. Dobra, tędy, tędy, tędy. A dobra, ona ma to jeden palec, a u drugiej ręki to chyba też jeden. Mam tylko cztery palce u jednej ręki. Przesuniemy sobie, żeby to była szybsza ucieczka. Dobra, chodźcie. Znaczy ja. No nie gadaj.
Oh, buddy.
Tędy, tędy, tędy.
What are you trying to do?
On chyba nie żyje, dobra. Schowamy się pod. Już myślałem, że mnie zauważy bez kitu. Przesuwaj to. On tu przyjdzie. Biegnie, biegnie, biegnie! Wal się. Przyjść mi palce, ty idioto. Co jest? Co jest? To już trwa odcinek. osiemnaście minut. Kurde. Zwariowany ten doktor jakiś. A żeby nam palce. Palce. Skibel.
Hmm. Wydaje się teraz spokojnie. No dobra.
Jezu, kawiarz.
Dobra, jestem już. Lekkie ze dwóch miałem. Ale wydaje się spokojnie. Nie wiem, wątpię, żeby tutaj teraz był. Chociaż jakby tutaj przeszedł, no to bym się nie dziwił, tak? Chociaż... Chcę zobaczyć, czy tego się otworzy. Ale mamy klucz. Holy shit. On tu jest! Nie mam czasu się schować. Kurde. Dobra, chowaj się tu. Módl się, żeby cię nie zauważył. <laughs> Jaki debil. Ale to drzwi rozwalił. Dobra, to teraz. Ty, ja teraz nie wiem, którędy iść. Dobra, idźmy tędy. Ale mamy już klucz do windy, to chociaż to. Dobra.
I'm not giving up on you!
O ty! Nie! Sta- Kurde! Zejdź ode mnie. Ej! Fuck you. Wciąłeś mi palce. Jakby ta ci tam nie spadł, to bym ci też obciął, nawet więcej. Ale fuck you. Tędy. Tu są jeszcze jego nogi. Się zastanawiam, jak on przeszedł. To tam ciśniemy. To, to, a dobra. Jest tam ksiądz!
Thank God you survived. I feared that secular maniac would carve you up like the others.
Yo! Gdzie jest wyjście?
Meet me outside. We're close now.
Czy jesteśmy już blisko? Mhm. Dobra.
Hehe. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Był to nieco krótszy odcinek niż inne. I to na tyle i do zobaczenia. Pa!